O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 19 października. Pięknie nam się wypogodziło. Po wieczornym, delikatnym opadzie spadło 3 mm. To chyba... Ale 3 dzisiaj, a wcześniej było 2, nie było wylane. Tata tutaj bacznie słucha to co mówię, nadzoruje. No i tak, czym tu dzisiaj lecimy? Quelex Complex Pack. Tutaj mam pak akurat 20-hektarowy, akurat teraz jadę na działki, gdzie mam 14 hektarów, więc sobie rozważyłem dwa środki gotowe na ceto, czyli flufenacet i diflufenikan. Flufenacet to jest typowa substancja namiotu, diflufenikan to no, też tutaj działanie na dwuliścienne, głównie przytulia. No i tutaj mamy florasulam i haluksyfen metylu w Varylexie. Także tutaj znane, sprawdzone substancje, a już więcej powiem na polu, jak zajedziemy. Wezmę sobie GoPro, bo teraz nagrywam telefonem. No i dobra, do dzieła. No i tak, wracam do Was z tematem odchwaszczania. Ostatnio, pomimo tego, że film się rozpoczął, zaczęliśmy nagrywanie, widzieliście wstęp, jakby przed mieszaniem. Niestety pojechałem na pole. Okazało się, że no miałem niby opryskiwacz wypłukany, tak? Po pryskaniu miedzią w buraczkach ćwikłowych. Gdzieś tam trochę postał, wszystko mi się zapchało, wszystkie dysze. Przestało lecieć, połowa nie pryskała, pojechałem do domu, wyczyściłem raz, drugi, trzeci, także trzy czyszczenia. Dopiero dzisiaj jest dobrze, chociaż widzę, że jedna lekko mi się tam gdzieś zaczyna dławić. Później nie było pogody, bo i przymrozki, i wiatr, wiadomo, na przymrozki nie zaleca się odchwaszczania. Dopiero dzisiaj mamy okazję dokończyć temat odchwaszczania, także lecimy z zabiegiem. Jeszcze raz powiem, Quelex Complex Pack. W zeszłym roku leciałem tym samym. W sumie chyba jedno z tańszych rozwiązań, 110 zł na hektar. W sumie dobrze i skutecznie, bo w zeszłym roku też jechaliśmy dokładnie tym samym pakiem na wiosnę, bez poprawek, wszystko się udało. Jesienne odchwaszczanie u nas w gospodarstwie już od kilkunastu lat pewnie. Zawsze jest to pewniejsze, lepiej zwalczyć miotłę, na pewno dokładniej, mniejszy stres dla roślin, ona sobie do zimy zdąży przetrawić te substancje. Wiadomo, wiosenne odchwaszczanie to często przymrozki, często poprawki, brak pogody, nawał zabiegów, także tutaj odchwaszczanie już będzie zrobione, nie będziemy potrzebowali wjeżdżać. W sumie pszenica, tutaj akurat euforia w fazie no, trzech liści, gdzieś tam pierwsze rozkrzewienia się pokazują na glinkach, jest odrobinkę mniejsza. Tutaj widzieliście vloga z siewu. To jest pszenica siana po pszenicy, bezorkowo, na Sestiwie dodatkowo widzę, że tutaj jak pryskałem rzepak na jednoliścienne, pół metra, lekko tam gdzieś pozwiewało miejscami, ale rzepak i tak się powykłada, także nic się tutaj nie stało wielkiego. Rzepak, jak widać obok, bardzo ładnie wygląda, ciemny, rozłożony, kapuściany. Także jest dobrze, tutaj jest takie gniazdko, gdzie jest odrobinkę gorzej. Obrobię teraz stawek i wrócę do Was jeszcze raz ponownie. Pogoda dzisiaj fajna, bo jest 15 stopni albo 16, rośliny suche, na wieczór ma wyjść słoneczko, noce ciepłe teraz, także no kto wie, czy to nie ostatni moment na odchwaszczenie, bo w listopadzie to już jest różnie z pogodą. Sucho, koła się nawet nie obklejają, także warunki są fajne. Z tej strony ta pszenica wygląda fajnie, pokażę Wam z drugiej, co tam kurczę się dzieje, bo niestety mamy tutaj intruzów na polu, którzy gdzieś tam dokuczają. Ole kaczeńca tutaj na stawie, kaczeńca kaczek. Obrobię stawek i włączam się z Wami ponownie. No i tak, stawek obrobiony, stawek obrobiony, zobaczcie, leci wszędzie, jest już ok. Mam nadzieję, że już nie będę musiał więcej czyścić. No i tak, zamykamy zabiegi na ten sezon. Jeszcze tutaj, że tak powiem, będzie temat oprysko po burakach. Nie, to już raczej nie zdąży wzejść. Mamy listopad za 2 dni, tak? Za 2 czy 3 dni mamy listopad. Więc nie ma się co tutaj łudzić. Jedno pole, jedna część pszenicy zostanie do odchwaszczenia dopiero na wiosnę. Zobaczymy, jak to będzie z pogodą, z warunkami, ale zawsze ja jestem zwolennikiem tych jesiennych odchwaszczeń, mówię na wiosnę i nawał i tak dalej, i skuteczność, tak? Przede wszystkim skuteczność. Też plus taki, że przejdziemy sobie na ścieżkach. Ścieżki przejechane z jesieni lepiej nam na wiosnę w razie przymrozków zmarzną. No i dzięki temu później na przymrozku no lepiej jest nam jechać. Także tutaj zobaczcie, pięknie siada ciecz, dajemy dość mało, bo 156 litrów na hektar akurat tak mi przypasowało, tak mi zostało tej cieczy na glinkach. Ta pszenica jest mniejsza, ale jest, powschodziła dopiero po opadach, jest to w fazie szpileczki. Także o, pogoda jeszcze ma być, zimy jakoś tam nie nadają. O, section control pięknie nam działa, belka pięknie nam płynie. No i tak to właśnie idzie. Zobaczcie, jak się będzie włączało to wszystko. Tak naprawdę część pól odchwaszczaliśmy już wcześniej, jakieś myślę, że no nie wiem, 2 tygodnie temu, nie, miesiąc temu. Te siane pszenice 15 września, które zaczynaliśmy, już były odchwaszczane wcześniej, tam już jest czyściutko, chwasty padły, dwuliścienne, jednoliściennych nie widać, także tutaj i doglebowo, i nalistnie. Niestety przez nawał prac związanych z warzywem jeszcze mamy do pozbierania kamienie, jak zresztą widać.
Akurat pszenica w tym roku myślę, że na mocnych działkach, na dobrej glebie, na glinkach, także tych kamieni dużo nie ma, ale wiadomo, przejść trzeba będzie. Jeszcze jak jakiś dzień pogody trafimy, to będzie trzeba to ogarnąć. Widać takie delikatne paski miejscami, gdzieś tam delikatnie troszkę później powschodziła ta pszenica. Podczas siewu mówiłem, że na glinkach jest troszkę mokrawo i widać, że na tych glinkach ta pszenica jest trochę mniejsza, bo po prostu odrobinę później wzeszła. Ale co mnie martwi? Co mnie martwi w tym roku, na tym polu, na tej działce? Dziki, tak? Dziki pojawiły się, buchtują, świeże ślady, także będę musiał tutaj wieczorem chyba przyjeżdżać i rozstawiać te tak zwane hookery. Tam jest jeszcze kukurydza na kiszonkę. Z tego co wiem, to na kiszonkę. Jeden gospodarz tutaj w okolicy tak co roku dość późno tnie. Jeszcze teraz jakąś tam, nie wiem, chyba awarię miał jakiegoś ciągnika, coś tam i jeszcze jest taka suszyzna. Siedzą, buchtują w kukurydzy, no i wychodzą na robaczki, na dżownice, których tutaj u mnie na polu nie brakuje. No i niestety robią straty. Już będę dzisiaj zaraz dzwonił do myśliwych, żeby tutaj trochę przypilnowali, bo no niestety to są dla mnie straty, tak? Tam od kukurydzy taki pas jest 2 hektary, że jest dość mocno pobuchtowane. Jak jeszcze dalej będą buchtować, to no może dojść do tego, że będzie trzeba tam poprzesiewać, tak? Będzie rzadzizna, będzie trzeba przesiać. A tego nikt by przecież nie chciał, tak? Bo to są koszta, wiadomo, że już opryskane na chwasty, to jest dodatkowy koszt i tak dalej. I tak dalej. O, tam jedna dyszka mi trochę słabiej sika, ale nie będę na nią patrzył, bo nie mam nawet wody w zbiorniku na czystą wodę. O, tutaj z tej strony jest jak najbardziej ok. Mówię, teraz czyścimy opryskiwacz, płuczemy i już nie wjeżdżamy. Tak wprawdzie w rzepaku jeszcze gdzieś tam jakieś pojedyncze jednoliścienne powychodziły, ale zostawiamy je do wiosny, w rzepak już nie wjeżdżamy. Że płukanie i spokój, tak? Jeden temat będzie dopięty, zamknięty. O, tam już widać pierwsze gniazdo, poryte, pobuchtowane od kukurydzy, taka kukurydza, mówię, jeszcze na kichę pójdzie. Kiedyś chyba nawet tutaj nagrywałem, nie, chyba nie wrzuciłem tego, ale spotkałem tutaj, przejeżdżając statko dzików, chyba ze 20 sztuk wybiegło. No i niestety, tak, z tymi dzikami to jest problem. Zresztą nie tylko u mnie buchtują, u sąsiada tam za miedzą tak samo, tutaj na trawie, na miedzy też pobuchtowały, wiadomo, że w trawie, no to nie wiem, czy nie mają czego szukać, no tutaj ewidentnie za dżownicami, tak, bo przede wszystkim górki gliniaste, na górkach tych dżownic zawsze jest więcej.
Jeśli życie biologiczne jest bogate, no to dzików niestety nie brakuje. Zostało nam na hektar, mamy 150 litrów. Nie wiem, czy to starczy nam, może nie dojedziemy do końca, ale mam w razie czego w zbiorniku na czystą wodę trochę. Zobaczcie, jedziemy sobie 12 na godzinę, 6 atmosfer. Ciecz ładnie siada. Mówię, warunki są super. Temat zamknięty. O, tam jest z tamtej strony pszenica za rzepakiem. Inne działki są popryskane. Tam najbardziej od kukurydzy samej. Widać, jak to wychodzi i tutaj z tyłu te gliniaste góreczki są poryte. No ale co, na dziki nie ma rady, tak? Nie ma rady. Tutaj 2 lata temu, gdzie rzepak miałem kukurydzę, to też w kukurydzy robiły straty. Pokazywałem wam, że były duże braki niestety tam. Na szczęście w pszenicy po zasianiu po kukurydzy nie ryły. No ale teraz ryją, bo wychodzą tutaj z gniazda obok. O, zobaczcie tutaj, wszystko jest takie, no jest poszturane, zobaczcie. Tutaj jest mocno przerzedzona ta pszenica. O, tutaj tak samo, zobaczcie to. No to nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze, nie wygląda to ciekawie. No może wam pokażę, o cieczy widzę, że zbraknie, niestety, no trzeba będzie trochę domieszać. Ile tutaj do końca nam zbraknie? O, już jest mniejszy wydatek. Stop. Ile nam powierzchni? Aha, nie obrysowałem pola. Dobra. Idę domieszać, pokażę wam jeszcze, jak to wygląda w korycie. O, zobaczcie. Zobaczcie, ile tu jest przetrzebione tej pszenicy. Czego tu szukają? Robaków, na 100% robaków. Zobaczcie, tu wszystko jest poniszczone, podeptane. Co tu jest pszenicy? Co tu zostało tej obsady? O, a co tu jest? Życie biologiczne, tak? Dżownice, gleboryjki, piękna struktura, gruzełkowata. No ale niestety, zobaczcie, co to jest? To już są straty, tak? To już są straty, to jest świeżo, świeżo wybuchtowane, no. Masakra. Ale co nam zrobić, nic nie zrobimy. Dobra, idę, odkładam kamerę, domieszkę robię i lecimy dalej. Dopryskamy to, wypłuczemy. Zdjęcie na miniaturę. No i gitarka. Dobra, to tyle w dzisiejszym vlogu, już nic tutaj więcej nie będę dodawał. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, cześć.